Broni palnej można użyć, gdy zaistnieje co najmniej jeden z następujących przypadków. jeden. Konieczność odparcia bezpośredniego, bezprawnego zamachu na a. Życie, zdrowie lub wolność uprawnionego lub innej osoby albo konieczność przeciwdziałania czynnościom zmierzającym bezpośrednio do takiego zamachu, b. Ważne obiekty, urządzenia lub obszary albo konieczność przeciwdziałania czynnościom zmierzającym bezpośrednio do takiego zamachu, e. Bezpieczeństwo konwoju lub doprowadzenia. dwa. Konieczność przeciwstawienia się osobie a. Niepodporządkowującej się wezwaniu do natychmiastowego porzucenia broni, materiału wybuchowego lub innego niebezpiecznego przedmiotu, którego użycie może zagrozić życiu, zdrowiu lub wolności uprawnionego lub innej osoby. B. Która usiłuje bezprawnie odebrać broń palną uprawnionemu lub innej osobie uprawnionej do jej posiadania. trzy. Bezpośredni pościg za osobą, wobec której a. Użycie broni palnej było dopuszczalne w przypadkach określonych w punkcie pierwszym litera A, B i punkcie drugim. pięć. Konieczność udaremnienia ucieczki osoby pozbawionej wolności z aresztu śledczego lub zakładu karnego oraz osoby konwojowanej lub doprowadzanej, a także pościg za tą osobą.